Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. A dzisiaj dla Państwa, czyli na Waszych ekranach, przyrządzę bigos z cukinii. Teraz jest sezon na tą roślinę, czyli mamy początek czerwca. Jeśli się dobrze rozejrzycie po sklepach, możecie ją zakupić w niezłej cenie za kilogram. <clears throat> Zobaczycie, że ja tą cukinię, jak również i marchewkę, która będzie nam tutaj potrzebna do przyrządzenia całej potrawy, wszystko ucieram ręcznie. Jeśli macie robota, możecie sobie to oczywiście zrobić za jego pomocą. Na pewno będzie szybciej. Bo tak, niestety, potrawa, czyli całe jej przyrządzenie wymaga, myślę, że z dwóch, trzech godzinek nawet, jeśli wszystko robimy ręcznie. Ale nie przejmujcie się, smak Wam wynagrodzi cały trud i czas, który spędzicie przy przyrządzeniu tej potrawy. Także zaczynamy. Zapraszam do oglądania.
Do tego dania będą nam potrzebne składniki. Cukinie gdzieś około trzy kilogramy, cztery marchewki, dwie papryki, pół kilograma kiełbasy. Ja zastosowałem podwawelską, trzysta gram pieczarek, dwie cebule, cztery ząbki czosnku, dwie puszki z pomidorami pokrojonymi, pietruszka. Przyprawy to sól, pieprz, pięć kulek ziela angielskiego, liść laurowy, dałem jeszcze oregano i paprykę. Wszystkie niezbędne składniki myjemy sobie pod bieżącą wodą. Gdy wszystkie składniki mamy już umyte, obieramy sobie naszą cukinię, tak jak zielone ogórki, i odcinamy twardą końcówkę. Następnie każdą z obranych cukinii kroimy sobie na pół i usuwamy gniazda nasienne. Wydaje mi się, że doskonałym przyrządem do tego typu prac jest gałkownica do lodów. Następnym krokiem jest potarcie naszych cukinii na tarce z dużymi oczkami. Trzemy sobie kilka sztuk, następnie przesypujemy je solą i tak aż do końca. Woda, która nam się wytworzy, jest do wylania. Kolejnym krokiem jest obranie naszych czterech marchewek i następnie również je ucieramy na tarce z dużymi oczkami. Dalej kroimy sobie nasze cebule na pół, ja zastosowałem białą i czerwoną, później w paseczki, a następnie szatkujemy sobie na drobno. Wrzucamy sobie naszą cebulę na patelnię, do tego dodajemy gdzieś pięćdziesiąt gram masła i odkładamy. Bierzemy sobie kiełbasę, kroimy ją najpierw na pół, później w paseczki i drobniutko w kosteczkę i również odkładamy. Bierzemy czosnek, obieramy z łupinek i siekamy również drobno.
Zaczynamy od smażenia samej cebulki. Gdy to już nam się podsmaży, dodajemy do tego kiełbaskę, dalej smażymy, a na sam koniec wrzucamy sobie czosnek. Ja zamieniłem sobie strony, dodałem jeszcze na patelnię marchewkę i też ją podsmażam. Do dużego garka wlałem pół szklanki wody, dodałem naszą cukinię i zaczynamy ją dusić, a marchewkę w międzyczasie mieszać, żeby nam się nic nie przypaliło. Do tej cukinii dodajcie sobie ziela angielskiego i tego liścia laurowego, co nie jest pokazane na filmie. Gdy cukinia nam się dusi, w międzyczasie kroimy sobie paprykę. Oczywiście usuwamy białe środki i kroimy w paseczki, a następnie w kosteczkę. Dorzucamy to do naszego garka, mieszamy i dalej dusimy. Później przygotowujemy sobie pieczarki, oczywiście znowu je krojąc. Gdy mamy już je pokrojone na pożądaną wielkość, również dodajemy je do garka. I otwieramy sobie nasze puszki z pomidorami, które również dorzucamy. Wiadomo, jak mamy pomidory, proszę sobie dać dużą łyżkę cukru do tego. Wszystko ładnie wymieszać. I ostatnią czynnością jest dorzucenie naszych smażonych rzeczy. Pamiętajcie, wszystko dobrze mieszamy. Teraz pozostaje nam tylko sobie to doprawić. Na tym etapie dodaję paprykę, jak również pieprz. Wszystko razem dusimy, myślę, że około dwudziestu minut. Następnie dodaję sobie sól i znowu mieszam. Po spróbowaniu dodałem sobie jeszcze papryki słodkiej, jak również oregano. Znów wszystko dobrze wymieszałem. Ostatnia próba kosztowania. Tym razem jest ok. Uznałem, że to koniec doprawiania, jak również duszenia. Do bigosu polecam Wam świeże bułki z masłem. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.